Siedzę w lesie, Wspominam swoją mieścinę, bo nawet nie śniłem, że kiedyś zawinę stamtąd. Wszystko, co dotąd zrobiłem, dało tylko bilet, więc chyba już czas, by zacząć nową podróż, jak najdalej od domu, choć to
Lecimy, lecimy, nie śpimy, Real Madryt pierdolimy.
Demon wysłał pięć złotych, Smoleński jedzie z tobą.
Spoko. Niech się jedzie do zachodu słońca! Jebany karakan, kurwa! On się rozbił! Jebany trupo w Smoleńsku! Niech wypierdala, kurwa! Rozjebie go w mnie mak! A ten jebany cykon A M G, kurwa! Kurwa, nasała jest!
Mateuszek wysłał pięć złotych, czy za sto złotych rozpierdolisz butelkę o ścianę, potwarzam po raz
Ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Mój, mój, mój królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać raz zęby, gdy iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubi czarny człowiek.
Makumba, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, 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 Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba. Walalala. Makumba, Makumba.
Idag har då regeringen fattat ett antal beslut.
Jebać się, kurwa! Farmozonie jebany.
Det får vara sluthästen.
A jebać się! Basy podkręcimy! A tu jeszcze cię... O, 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 o! Da, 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 da!
Lecimy, lecimy, nie śpimy!
Det får vara slutfestat.
Wow, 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 wow! Ja, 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 ja! No i chuj, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Leci. Ej! No uważaj.
Dziś urodziny ma Donald Tusk, życzenia mu złóż.
Pawlik, tyle mogę pokazać.
Obsrali się. Eee, skoczek.
Kurwa, to jest skoczek?
A skoczek, no skoczek, konik, dobra.
Znaczy, dobra, chuj! Skoczek czy koń? Chuj mu w dupę, jest elegancko, jedziemy z nimi.
Skoczek.
<laughs> Tak, koń to koń, a skoczek to skoczek, jest gites.
Dobra. Dobra.
Król! Nice! Król! Król! Ej, czy mają czas jakiś długi? Król, kurwa, ale partia jebana.
No, ale za ruch jest tego, dodawany mu jest czas. No to jest chujowy, kurwa.
Ej, co jest?
No nie powinien się dodawać czas. Co to jest?
Król! Ale kurwa, ej, dobra, nie fair! Nie, wychodzimy z turnieju!
Co to jest za nieuczciwy ruch?
Wychodzimy z turnieju i nas to chuj interesuje!
Ja tak się nie bawię, kurwa. Ja się, ja się, kurwa, nie bawię w taki ten.
Chuj nas to interesuje! Jebać ten turniej!
Co to jest?
Jebać ten turniej!
No.
Pionek. Koń. Jest!
Co jest?
Wygraliśmy. Nie wiem co, ale wygraliśmy.
Czemu partii?
Znowu chcą nas oszukać, stary.
Czemu part...
Łatwiutko, next.
Czemu partiowy poddał? O co tu chodzi?
Spacer bez zimowej kurtki lub zaprowadzenie Alior Konta.
A za korzystanie z konta to ci nawet zapłacimy. Do sześciuset złotych. Nie płać za to, za co nie musisz. Alior Bank. Bonus nawet sześćset złotych oferowany jest w ramach sprzedaży premiowej. Warunki opisane są w regulaminie Alior Konto z bonusem. Wnioski w promocji można składać do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Szczegóły dotyczące Alior Konta, promocji oraz informacje o opłatach i prowizjach dostępne są w placówkach i na stronie w w w kropka alior bank kropka p l.
Dobra, jak ja mam wsiąść teraz na konia? Kurwa, jakie to jest gówno, kurwa. Ta, ja se jeszcze koniowi zajebałem. <laughs> Dobra, zaraz przestanę w tą grę grać i, i tyle, i będzie święty spokój. Nie będę, kurwa, zabijał i chuj. Nie będę teraz, kurwa, pół godziny yy, szukał jakiegoś pierdolonego niedźwiedzia.
Amore mio czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę.